Dobra, jestem, ludzie. Będziemy napierdalać. Dalej. Oczywiście nogi musiałem połamać, kurwa. O, jeszcze ta dziwka gdzieś łazi, się pamięta. <clears throat> Co jest, dziwko? Spierdalaj na drzewo. Kurwa. Blać jedna. Bo mnie zawróci, co? Jak myślicie? Zawróci? Poszedł chyba. No to chuj mu w dupę. Jak już ciemno się zrobiło? Chyba. Bo mi się zdaje. Co tutaj jest? Rozjebana drabina. No to tak sobie tutaj zawalone totalnie. Kurwa, się wystraszyłem, ja pierdolę. Tutaj ścieki. Ścieki lecą, ścieki. A tutaj co to jest? To jest olej. To jest jakaś prędkość chyba tamtego gówna. Jakoś tak o chyba. Powinno być. Według mnie. Czekaj, czekaj. Daję maksa. Tutaj najniżej, najmniej. Prędkość. Chyba dobrze ustawiłem, no. Sprawdźmy, jak to w praktyce wyjdzie. <clears throat> O kurwa. Ciekawe, czy przyjdzie po mnie. Wow. On idzie po mnie. O kurwa, się wystraszyłem. Jebane. Dobry wariat. O kurwa.
Jebany. Idź tobie stąd, kutafonie. Nic tu nie znajdziesz. Masz <laughs> zdebilowaty mózg. <laughs> Już tam robaki, korniki zalęgły się w twoim mózgu, uwicy pierdolonej. Trzeba poczekać, bo mnie kurwa zaraz dopadnie ten frajer jebany. Tutaj jest dosyć ciasnowato, więc... Skrzypi kurwa jak nie powiem kto. Jak teściowa, <laughs> ha. Chyba poszedł już, co? No chyba poszedł. Sobie. Tak mi się przynajmniej zdaje. Że sobie poszedł. Poszedł w pizdu. Kibiniu mać. Ale nadal nie przejdziemy. Za szybko to zapierdala nadal.
What are you doing?
Co robisz? Puść mnie.
Please don't take me! Nobody ever returns!
Mhm. Nic tu nie widać ciekawego. Żadnej wiagry. O, jest wiagra. <laughs> Haha. Wykrekałem. W końcu. Mam młotek? Mam jeszcze młot i przecinak. Rura wydaje się być obluzowana. Młotem bym zajebał i chuj. Nie byłoby git. Biegiem, biegiem. <clears throat> Biegniemy, biegniemy. O kurwa, zajebą. Krótka rura. O, to było easy. Było easy. I zapierdalamy dalej. Oczywiście. <clears throat> W tych kanałach pierdolonych. Oj, coś mam złe przeczucie. Mam złe przeczucia. Drzwi zamknę. To kolo się rozkręcił. Mikstureczka.
Daniel, turn around this instant. You are carrying the shadow with you.
O. Aha. Wiadomo.